Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu burmistrz miasta Cieszyna Gabrieli Staszkiewicz oraz organizacji kombatanckich pod pomnikiem ofiar hitleryzmu w Cieszynie. Uroczystości obchodów osiemdziesiątej piątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej i Dnia Weterana rozpoczęliśmy o godzinie dziewiątej mszą świętą w Sanktuarium Matki Boskiej Cieszyńskiej. Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nazistowskie Niemcy rozpętały wojnę, która pochłonęła miliony ludzkich istnień. W dniu dzisiejszym chcemy pamiętać szczególnie o tych, którzy stracili życie w latach wojny. Czcimy także i składamy wielki hołd wszystkim ofiarom drugiej wojny światowej, żołnierzom broniącym naszej ojczyzny i ludności cywilnej. Naszą uroczystość pod pomnikiem rozpoczniemy tradycyjnie od Mazurka Dąbrowskiego. Do hymnu.
Po hymnie. Bardzo proszę panią burmistrz Gabrielę Staszkiewicz o wygłoszenie okolicznościowego przemówienia.
Drodzy mieszkańcy, szanowni goście. Tam, gdzie umiera dziecko, umiera cały świat. Dziś, pierwszego września, w osiemdziesiątą piątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej, stojąc pod pomnikiem ofiar hitleryzmu, te słowa jako pierwsze przychodzą mi na myśl i skłaniają do, do refleksji. Myślę o wszystkich tych, którym przyszło żyć w, czas, w czasach wojny. Myślę o ich odwadze i poświęceniu, o wielkich sprawach i dokonaniach, ale też o cichym bohaterstwie. Myślę o najmłodszych, o dzieciach. Bo historia tej wojny to również historia dzieci, zamordowanych i zamęczonych w obozach koncentracyjnych, bezbronnych świadków niewyobrażalnego terroru, ofiar zbiorowego mordu i przymusowej pracy. Dzieci towarzyszących rodzinom w ich cierpieniu, w ostatniej najczęściej wspólnej drodze w obozach zagłady. Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku runął ich świat. Przestał istnieć, ten pełen dziecięcej radości i nadziei, bezpieczeństwa, normalności, przewidywalności. Beztroskę i zabawę zastąpiła groza, okrucieństwo i codzienne świadectwa śmierci. Wojna, która przyszła, zdeptała ludzkie marzenia, odebrała najmłodszym dzieciństwo. Choć może lepiej jest powiedzieć, że wojna nigdy nie przychodzi sama. Przychodzą ludzie, którzy wloką tę wojnę za sobą, skazując tych najbardziej bezbronnych na biedę, głód, poniewierkę, cierpienie i śmierć.
Dziś, kiedy trwa brutalna wojna w sąsiadującej z Polską Ukrainie, wydaje się, że współczesny świat zapomniał o przesłaniu nigdy więcej, że nie brzmi dla niego jednak ono tak kategorycznie, że druga wojna światowa, czas wielkich barbarzyństw w historii ludzkości i okres Holokaustu, największa przestroga dla ludzkości, to już przeszłość. Podczas gdy trwająca od ponad dwóch lat inwazja Rosji przynosi Ukrainie śmierć i zniszczenie, niosąc obraz cywilnych ofiar krwawego konfliktu, wśród których są również dzieci. Podczas gdy są one rozdzielane, rozdzierane z najbliższymi, muszą opuszczać swoje domy, tracąc bliskich. Gdy każdy kolejny dzień to strach, gdy rządzi pogarda i nienawiść, której wszyscy jesteśmy świadkami. I znów pojawia się pytanie, jak to możliwe? A wraz z pytaniem dociera do nas poważny sygnał ostrzegawczy, bo takie wartości jak pokój i bezpieczeństwo nie są nam dane raz na zawsze. Musimy o nie zabiegać i nierozerwalnie łączyć je z wartościami obiektywnymi, spośród których na plan pierwszy wysuwa się prawda. To, co się zdarzyło, jest straszne i tej historii zapomnieć nie można. Co zrobić, by się nie powtórzyła? Zofia Prosmysz, która przeżyła Auschwitz, by dać świadectwo prawdzie, zawsze podkreślała: nie dajcie się zwieść ideologiom, których źródłem jest pycha, poczucie wielkości, wyższości, pogarda. Owocem tego są twory takie jak Auschwitz. Przestrzegam młodych ludzi, bądźcie czujni wobec tych, którzy nienawidzą innych tylko dlatego, że nie myślą tak samo jak oni. Ale nie odpłacajcie im tym samym nienawiścią. A zwiedzając Muzeum Auschwitz-Birkenau albo inne obozy zagłady, przywołujcie słowa Zofii Nałkowskiej. Ludzie ludziom zgotowali ten los. Drodzy mieszkańcy, szanowni goście, francuski historyk Pierre Nord pisał, że pamięć jest fenomenem wiecznie aktualnym, więzami łączącymi nas z wieczną teraźniejszością. A ktoś inny dodał, że to właśnie pamięć sprawia, że ta obca przeszłość po części staje się naszą i stanowi wielką siłę. Musimy dbać o tę pamięć. To na nas spoczywa ta odpowiedzialność, ten obowiązek, bo ludzi, którzy pamiętają zbrodnie faszyzmu, jest coraz mniej. Mniej jest też bezpośrednich świadectw. Nikt później nie opowie nam, jak było naprawdę.
Szanowni Państwo, niech wolno mi będzie powtórzyć razem z Zofią Stępień-Bator, więźniarką niemieckiego obozu koncentracyjnego, najważniejsze z przesłań. Pamięć ma pomóc nam wyciągnąć wnioski z błędów, które popełniamy jako ludzkość od zarania dziejów. Nie może służyć rozpamiętywaniu w celu potęgowania wzajemnej nienawiści. Tej było już dość. Dziś w osiemdziesiątą piątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej oddajemy hołd tym, którzy we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku z bronią w ręku przeciwstawili się najeźdźcy, stanowiąc przykład bohaterstwa i gotowości do największego poświęcenia. Oddajemy cześć poległym i pomordowanym, którzy oddali swe życie za naszą wolność i wolność naszej ojczyzny. Ważnym jest, byśmy swoją pamięcią otoczyli również tych, którzy pomagali im przetrwać i których, którzy swoją postawą uczyli innych wierzyć w człowieka. Bo czas drugiej wojny światowej to również czas wspaniałych postaci, o których nikt nie wie, których nikt, którym nikt nie daje medali odznaczeń, które cichutko schodzą z tego świata. Dbajmy, by pamięć o nich i o najmłodszych ofiarach wojny nigdy nie ucichła, a przyszłym pokoleniom przekazujmy, jak wielką wartość ma przeszłość i przyszłość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani burmistrz za te ważne, piękne słowa. Kolejnym punktem naszego spotkania jest modlitwa ekumeniczna, o którą poproszę księdza Rafała Stworę, kapelana sto trzydziestego trzeciego Batalionu Lekkiej Piechoty w Cieszynie.
Drodzy Państwo, osiemdziesiąt pięć lat temu, pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wybuchła druga wojna światowa. Pierwsze bomby spadły na śpiące jeszcze w tym czasie miasto Wieluń. Czwarta czterdzieści. Pięć minut później Schleswig-Holstein otwiera ogień do stanicy polskiej na Westerplatte. Tak zaczyna się druga wojna światowa. Pierwszy żołnierz, który ginie na Śląsku Cieszyńskim, ginie około godziny piątej rano. Gdy spojrzymy na każde miasto, każdą wioskę, widzimy tam tablice pamiątkowe ludzi, którzy oddali swoje życie za ojczyznę.
Dzisiaj chcemy powiedzieć, że pamiętamy. Pamiętamy, czym jest wojna, jak okropna jest wojna i prosimy Boga, aby dał pokój dniom naszym, bo tego każdemu z nas potrzeba i w ojczyźnie, i na całym świecie. Ale również pragniemy powiedzieć, pamiętamy ludziom, którzy oddali swoje życie za naszą ojczyznę. Żołnierzom, ale i cywilom, wszystkim, którzy kochali i kochają Polskę. I pragniemy prosić o dar nieba dla nich. Modlimy się także za nas, abyśmy potrafili ten trudny, krwawy, ale i piękny spadek, jaką jest nasza ojczyzna, zachować w wolności, w poszanowaniu jeden drugiego, w miłości. Prosimy Boga o czyste serca, które kochają, a nie nienawidzą, które pamiętają okropności i pragną, aby nigdy zło nie dotknęło serc, sumień, ciał ludzi. Prośmy teraz miłosiernego Boga za wszystkimi, którzy oddali swoje życie za naszą ojczyznę. Boże miłosierny,